Podejrzewam, że nie kojarzycie Państwo miasta Briańsk, to nieduże miasto w Rosji, znajdujące się niedaleko dzisiejszej ukraińsko-rosyjskiej granicy. Tak, jakbyśmy pojechali na północ od Kijowa mniej więcej, to byśmy dotarli do Briańska. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym miejscowe kino, kino o nazwie Oktiabr, czyli październik, typowa nazwa w zasadzie czegokolwiek w tamtych czasach, zostało uznane za najlepsze kino w R S F S R, czyli w tej radzieckiej Republice Federalnej Rosja. Tak jak była Republika Ukraina, Republika Białoruś wewnątrz Związku Radzieckiego, to była też oczywiście osobna Republika Rosyjska i wśród wszystkich kin, które się w niej znajdowały, to zostało uznane za najlepsze. Rok później, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym, dach tego kina się zawalił i zabił około czterdziestu sześciu osób i ranił ponad sto, choć część świadków nie mogła uwierzyć w to, że zginęło tam tylko czterdzieści sześć osób i uważali, że było ich więcej. Co tam się wydarzyło? Dlaczego doszło do takiej paskudnej tragedii, która do dziś jest wspominana przez mieszkańców Briańska? Tam w dwa tysiące siedemnastym roku odsłonięto pomnik upamiętniający to tragiczne wydarzenie. Otóż, żeby zrozumieć, co się wydarzyło, trzeba się cofnąć do momentu budowy tego kina. Ona zajęła zaledwie dziewięć miesięcy i toczyła się jakieś dziesięć dwanaście lat. Tutaj źródła nie do końca są zgodne co do tego przed tą katastrofą. Budynek stawiali niemieccy jeńcy wojenni. To była końcówka lat czterdziestych, czterdziesty siódmy, może czterdziesty dziewiąty. Tutaj, tak jak mówię, źródła się rozjeżdżają, więc ci ludzie jeszcze odpokutowywali, odpracowywali swoje wojenne zbrodnie na terenie jeszcze wtedy Związku Radzieckiego. To było dość normalne i brali udział w budowie teatru. Oczywiście ich zemsta w takiej formie została wykluczona przez śledztwo, choć było to jedno, jednym z wątków tego śledztwa. Podejrzewano, że niemieccy jeńcy mogli doprowadzić do jakiegoś rodzaju sabotażu tej budowy. Winnym ostatecznie okazał się Aleksandr Nikolajewicz Jegorow, pierwszy sekretarz Briańskiego Komitetu Okręgowego, który zdecydował, że on to kino zbuduje szybko, Przede wszystkim po to, żeby się wybić jako sprawny organizator. Według dostępnych informacji otwarcie tego kina miało zostać zorganizowane czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, specjalnie w taki dzień, dzień przed rocznicą wprowadzenia konstytucji, tej stalinowskiej konstytucji z trzydziestego szóstego roku. Jak wielokrotnie Państwu opowiadałem, w zasadzie wszystko w Związku Radzieckim robiono na jakiś termin, na jakiś jubileusz, na jakąś specjalną okazję, żeby się pokazać. Faktycznie on się wykazał, pan Jegorow, takim, jak to się mówi po rosyjsku, udarnym tempem pracy. Kino postawili bardzo szybko, bardzo sprawnie, no ale to się wiązało z pewnymi problemami. Autor projektu kina, architekt o nazwisku Zielienin, kiedy przybył do miasta, to już zobaczył, że prace trwają i to są na dość zaawansowanym poziomie. Już były wykopane fundamenty o pół metra zbyt płytkie, już budowano ściany o jedną cegłę zbyt cienkie i on zaczął protestować. I wziął nawet od Jegorowa taką, taki dokument, wymusił na nim podpisanie dokumentu, że jego pomoc przy budowie okazała się niepotrzebna, a on za tą budowę i za jej efekty odpowiedzialności nie ponosi. Oczywiście rozumiemy, że architekt, który nie ponosi odpowiedzialności za to, co zaprojektował, to jest sytuacja kuriozalna, dziwaczna i niecodzienna. Niemniej jednak w tej sytuacji zrozumiała. On później, kiedy już wszczęto śledztwo w sprawie tych wydarzeń, miał pokazywać śledczym ten dokument i dzięki temu uniknąć odpowiedzialności. Zresztą Jegorow, o czym później, także uniknął odpowiedzialności, za to faktycznie karierę zrobił. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, rok po tym jak oddano to kino do użytkowania i na pewno miał tam więcej jakichś dużych osiągnięć, jego przeniesiono do Karelo-Fińskiej Republiki Ludowej na stanowisko partyjnego pierwszego sekretarza tamtej organizacji partyjnej już na poziomie republikańskim. Jeszcze chwilę później on został członkiem Komitetu Centralnego, co było dużym wyróżnieniem, ale że to był taki człowiek ze stalinowskiego nadania, były partyzant, to on oczywiście po śmierci Stalina stracił na znaczeniu, trafił do Omska już jako zastępca przewodniczącego Okręgowego Komitetu Wykonawczego i w sześćdziesiątym pierwszym został emerytem ogólnozwiązkowego znaczenia, dostał taką specjalną emeryturę dla zasłużonych obywateli Związku Radzieckiego z przywilejami i był na niej aż do roku osiemdziesiątego ósmego, kiedy zmarł, czyli przeżył ponad dwadzieścia lat jako uprzywilejowany emeryt, pomimo że z jego powodu doszło do śmierci prawie pięćdziesięciu osób. To się odbyło w czasie wieczornego pokazu filmu Saroka Warowka. No, tutaj mniejsza z tym, co to był za film, to było na podstawie prozy Aleksandra Hercena. Wielu ludzi później wspominało o tym, gdzie wtedy byli, jak się ratowali, jak mieli iść na ten film, ale brakło dla nich biletów. Do zawalenia się stropu miało dojść w centralnej części sali kinowej. Tam w budynku miało znajdować się ponad pięćset osób, z czego około połowy miało zostać poszkodowanych w ten czy inny sposób. Lekko rannych miało być jeszcze trochę ponad te sto dwadzieścia trzy osoby, które wymieniałem na początku. W akcji ratowniczej brały udział zarówno oddziały Straży Pożarnej, jak i lokalne oddziały wojskowe. I jak to zazwyczaj bywa w takich sytuacjach, to znaczy w sytuacjach dużych katastrof w reżimach autorytarnych, informacje na ten temat były blokowane. To znaczy ludzie, którzy pamiętają tamte czasy, wspominali, że kiedy zaczęli na przykład mówić przez telefon ludziom znajomym, bliskim, rodzinie z innego miasta, to telefoniści rozłączali takie rozmowy. Na drugi dzień w lokalnej gazecie Briańskiej Raboci, czyli robotnik briański, miały się pojawić informacje przeróżne. Tam była taka rubryka, co się wydarzyło w Briańsku wczoraj. Tam była dyskusja w klubie, dyskusja o temacie, w czym tkwi szczęście radzieckiego człowieka, a nie było informacji o tym, że doszło w mieście do poważnej katastrofy. Po prostu zabrakło informacji o repertuarze w kinie i kiedy komisja stwierdziła, że kino można odbudować i je faktycznie odbudowano, to rok później, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, wznowiono pracę kina i w gazecie znowu nie pojawiła się żadna informacja na ten temat. Po prostu, jak gdyby nigdy nic, pojawił się znowu repertuar kina. Także pogrzeby miały zostać zorganizowane przede wszystkim bardzo szybko, w dwa dni, bez orkiestr, przynajmniej takie, tak twierdzi część źródeł, że orkiestry były zakazane. Z drugiej strony inne wspomnienia mówią o tym, że orkiestry jednak obecne na tych pogrzebach były. Te pogrzeby były organizowane na koszt państwa i przy obecności sił wojskowych, które miały pilnować porządku. To jest ciekawe, to jest ten sam okres, w którym doszło dwa lata później do wydarzeń w Muromie, do takiego dużego buntu w Murowie, trzy lata przed dużymi niepokojami społecznymi w Nowoczerkasku, które zostały krwawo stłumione przez władzę radziecką i już wtedy, już wtedy w pięćdziesiątym dziewiątym roku władza radziecka musiała sobie zdawać sprawę z tego, że Sytuacja jest trudna, ponieważ przedstawiciel rządu, który przyjechał zbadać tę sprawę, miał powiedzieć, że przede wszystkim najważniejsze jest tutaj uniknięcie żywiołowej reakcji, żeby lud nie poddał się emocjom, nie poszedł niszczyć na lewo i prawo. Oczywiście przypomnijmy, to są czasy powojenne, ludzie, którzy doświadczyli przemocy, ludzie, którzy doświadczyli strasznych rzeczy, nauczyli się rozwiązywać problemy przy użyciu przemocy, a jednocześnie żyli w kraju, w którym bardzo wielu rzeczy brakowało, którzy stracili swoich bliskich, to faktycznie mogło się skończyć wybuchem społecznego niezadowolenia. Żołnierze, którzy te pogrzeby ochraniali, mieli wspominać, że wszyscy bali się jakichś akcji protestacyjnych. Ostatecznie jednak do żadnych tego typu wydarzeń nie doszło. Tak jak mówiłem, do wiadomości publicznej informacje na ten temat nie były podawane, niemniej jednak organizacja partyjna zajęła się badaniem, służby bezpieczeństwa zajęły się badaniem, szukaniem winnych, szukaniem problemów. Odbyła się, odbyły się oględziny miejsca katastrofy, gdzie odkryto rzeczy dość przerażające. To jest bezpośredni cytat. Dwunastometrowa belka portalowa została zbita z desek na gwoździach. Ona, jak mówią, płynęła i zaczęła się wyginać, a potem, nie wiedząc jak ją wyprostować, przywiązali ją do drewnianej kratownicy znajdującej się powyżej. W końcu nie mogła tego wytrzymać, pękła, a potem poszło jak lawina. Tutaj pojawiały się informacje o tym, że strop tego budynku był zbudowany nie z belek, tylko właśnie z powiązanych czy też zbitych gwoździami desek. Tu się pojawiło takie słowo jak gorbyl albo garbyl. Nie wiem, gdzie tam pada akcent. Nie wiem też, jak to przetłumaczyć na język polski dosłownie. Nie udało mi się tego znaleźć. To jest taka deska, taka piętka. Kojarzycie Państwo, jak się tnie belkę drewnianą na deski, to tam zostaje taka jedna cienka z tym jeszcze zaokrągleniem, takim półokrągłym zaokrągleniem naturalnym dla pnia drzewa, że tego typu materiał w zasadzie odpadowy do pewnego stopnia stał się materiałem konstrukcyjnym, na którym opierała się cała budowla. To jest duży problem. Dodatkowo pojawił się problem w fundamentach. Zastosowano w kotłowni zbyt cienkie rury, które później miały także dodatkowo rdzewieć i podmywać fundamenty. Zresztą później, kiedy już ten budynek odbudowano i zauważono, że znowu pojawiają się problemy, znowu wrócił ten kłopot z rurami. Tam cały czas w kotłowni mieli dolewać wody, bo ta woda ciągle wyciekała i podmywała fundamenty, co doprowadzało na przykład do wyginania się ścian. Także Budowa posiadała wiele tego typu problemów i oczywiście zdawano sobie z nich sprawę. Pojawiały się przez całe dziesięć lat, kiedy ten, to kino stało, pojawiały się pęknięcia w ścianach, pojawiały się zagrożenia. Te zagrożenia były eliminowane w taki sposób, w jaki oni umieli. Tutaj, tak jak czytaliśmy, belka, która się wyginała i która nawet nie była prawdziwą belką, została podwiązana do konstrukcji, co oczywiście było rozwiązaniem dalekim od prawidłowego. Pęknięcia w ścianach były zagipsowywane. Nawet na tych historycznych zdjęciach, które się zachowały z tamtej epoki, możemy zobaczyć, że fasada tego budynku mm, także, także jest popękana, co było swojego rodzaju zapowiedzią dalszych problemów. Dodatkowo do izolacji sufitu użyto żużlu, który okazał się dla tej prowizorycznej w gruncie rzeczy konstrukcji zbyt ciężki. Zresztą to przypomina nam sytuację z kosmodromu Bajkonur. Tam także po wielu latach i po ulewnych deszczach źle skonstruowany dach zawalił się na prom kosmiczny Buran, co także było smutnym, ale mniej tragicznym wydarzeniem, ponieważ tam nikt nie zginął. Zdecydowano się w ramach tego śledztwa pociągnąć do odpowiedzialności około dziesięciu do dwunastu osób, przy czym w zdecydowanej większości przypadków mówimy tu o karach dyscyplinarnych, o wyrzuceniu z pracy, o wyrzuceniu z partii, czyli to były kary średnio, byśmy powiedzieli, dotkliwe. Za kozła ofiarnego miał robić dyrektor kina, człowiek nazwiskiem Pankow, który, jak się później okazało w toku tego śledztwa, był właśnie tym człowiekiem, który próbował katastrofie zapobiec. On miał oczywiście no nie krzyczeć publicznie, bo to nie były takie czasy, ale miał pisać raporty, zgłaszać do odpowiednich instytucji kontrolnych problemy z jego budynkiem, miał na wszystkie sposoby próbować go łatać, naprawiać, tak jak mówiłem, zupełnie nieumiejętnie, niemniej jednak miał próbować. Ostatecznie więc najpierw skazali go na trzy lata, ale jeszcze zanim zaczął to odsiadywać, uznano, że jednak trzeba to śledztwo zamknąć ze względu na brak wystarczających znamion przestępstwa i on, choć oczywiście długo później ciągnęła się za nim ta historia, to jednak zakończył ten proces bez kary w takiej jej formie prawnej, karnej. Więc ostatecznie za tę paskudną tragedię nikt nie poniósł odpowiedzialności. Kolejne problemy pojawiły się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. To kino zostało ponownie zamknięte ze względu znowu na problemy konstrukcyjne, na pęknięcia ścian.
W roku dwa tysiące jedenastym je zburzono, dwadzieścia jeden lat po zamknięciu, także długo ten budynek straszył mieszkańców i postawiono, postawiono tam centrum handlowe z hotelem City Hall, ale nad tym interesem chyba także wisiała klątwa, bo w roku dwa tysiące siedemnastym, jak pisali w lokalnej prasie, z powodu kryzysu jego zamknięto i ostatecznie do dziś to centrum handlowe pozostaje puste, zamknięte i popada powoli sobie w ruinę, prawdopodobnie także zostanie wyburzone. Warto sobie zadać pytanie, jaki kryzys był w roku dwa tysiące siedemnastym. Rosja żyje sobie od kryzysu do kryzysu, więc tutaj prawdopodobnie chodzi o kryzys związany z sankcjami po zajęciu Krymu, ten w latach dwa tysiące czternastym piętnastym. Później oczywiście był kryzys covidowy, teraz mamy kolejny kryzys wojenny. Raczej nie zanosi się, żeby centrum handlowe w Briańsku miało szansę zostać ponownie otwarte w najbliższym czasie. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i widzimy się niedługo.